Dzisiaj odcinek z serii Jednoszczepowców. Tym razem zajmiemy się wyjątkowym, niepowtarzalnym, nietuzinkowym szczepem Sangiovese.
Yeah! Oglądajcie, będzie pite. Dobra, kochani, oczywiście wymawiamy w bardziej włoski sposób Sangiovese, ale Tomek tutaj się śmieje, że słyszał najróżniejsze dziwne amerykańskie wymowy tego szczepu. Co do w ogóle wymów nazw szczepów i w ogóle nazw regionów, tym razem francuskich, odsyłamy Was do naszego odcinka o nazwach, o wymowach francuskich i może zrobimy też taki odcinek o wymowach włoskich, jeżeli go potrzebujecie, bo w tym odcinku będzie po włosku, będzie sangiovese i będziemy wreszcie coś nalewać do kieliszków.
O tak.
Zacznijmy od tego, od razu od samej nazwy sangiovese, a ja mam butelkę jednoszczepowiec i na etykiecie jest napisane Prugnolo, bo sangiovese ma również inną nazwę, Prugnolo. W okolicach Montepulciano w Toskanii we Włoszech sangiovese bywa nazywane Prugnolo właśnie.
A ja wziąłem, słuchaj, Rosso di Montalcino, wziąłem po prostu najdroższą butelkę, jaką miałem w Ale Wino, no w końcu kto mi zabroni, nie?
Kilka faktów o sangiovese. Co to jest w ogóle za szczep? Kolor. Jasny czy ciemny? Co to jest za szczep? Ja uwielbiam sangiovese. Więc kolor raczej jasny. To nie jest szczep, który daje bardzo takie głębokie w kolorze wina. Ciało średnie, za to taniny. Ma sporo tanin, naprawdę kawał tanin potrafi mieć sangiovese i przez to połączenie tanin z małą ilością koloru bywa często mylony z, wiesz Tomek, z jakim szczepem?
Sporo tanin z Gamay?
Nie, bo Gamay nie ma sporo tanin.
A nie, nie ma, bo jest kwasowość sporo. No to nie wiem z jakim.
Dużo tanin, mało koloru, średnie ciało, Nebbiolo. Porównywane i mylone często jest z Nebbiolo. Natomiast w sangiovese taniny są zupełnie inne niż w Nebbiolo, ale to sobie zaraz powiemy, jak otworzymy butelkę.
Ale jak sobie myślę w ogóle o Sangiovese, to słuchaj, tak jakoś dzisiaj jak sobie myślałem o takie skojarzenia, no to zawsze mi się kojarzyło raczej z takim właśnie dosyć potężnym, intensywnym, mocnym winem, a przynajmniej do takiego mocnego, intensywnego jedzenia, bo pamiętam właśnie, że to jedzenie toskańskie jest zawsze takie dosyć ciężkie, intensywne w smaku, więc no, bardzo się cieszę na to, że dzisiaj sobie spróbujemy na nowo i trochę mi więcej opowiesz o tym jeszcze.
No właśnie, co się je w Toskanii? Ja zawsze w Toskanii uwielbiam jeść ragu z dziczyzny. Uwielbiam również oczywiście te wielkie steki.
No i zawsze w Toskanii zamawiam królika, takiego pieczonego królika w ziołach. Uwielbiam po prostu. Nalewamy sobie od razu wina, myślę, Tomek, bo to będzie i krótki jednoszczepowiec, więc od razu pokażmy. Pokażmy, ja pokazuję i ty pokazujesz ten kolor, który właśnie jest dosyć jasnym takim kolorem. To nie jest wino o bardzo, bardzo głębokiej barwie. Zwłaszcza, że i ty, i ja bardzo słusznie wzięliśmy niewielkie wina z sangiovese, tylko raczej takie podstawowe wina z sangiovese, żeby pokazać sam szczep, samą esencję szczepu. Jeżeli chodzi o...
Poczekaj, jak ja bym miał powiedzieć o kolorze, który ja tutaj widzę, to jest taki mocno taka śliwka, jak dla mnie.
No?
Taka, wiesz, śliwka węgierka, skórka śliwki węgierki.
A, czyli idziesz w takie fiolety, tak? W takie refleksy fioletowe jak u śliwki.
Nie fiolet, tylko bardziej taki, ale taki brunatny, nie wiem, no nie jest
A jaki ty masz rocznik?
2017.
A, ty masz troszkę starsze wino, 2017, czyli masz troszeczkę więcej.
No, nie miałem niestety, nie miałem młodszego, nie miałem niestety młodszego.
Okej.
No mówiłem ci, że wziąłem po prostu najdroższą butelkę.
To ja myślę, że... Okej, to ja myślę, że ja po prostu mam taki bardziej sangiovese w kolorze, które młode dosyć sangiovese ma, czyli taki rubin w kieliszku. Myślę, że to jest taki kolor idealny.
Okej, dobra. Ja widzę to nawet tak, jakby widząc, patrząc przez komputer w tej chwili na ciebie, to widzę ten rubin. U mnie on już nie jest rubinem, już zdecydowanie jakby nabrał takiego innej głębi, zupełnie innej odcień.
Mhm. No tak, czyli po 5 latach sangiovese, które zaczyna się utleniać, wchodzi w takie nuty lekko brunatne, coś, co się dzieje zawsze z winem czerwonym.
Mhm. Tak, oczywiście, że.
Sprawdźmy, czym pachnie sangiovese. Jeden taki zapach, który zawsze wyróżnia sangiovese, według mnie to jest wiśnia.
Mhm.
Wiśnia, bardzo często również malina. Masz u siebie wiśnię i malinę?
Ja mam bardziej wiśnie, malinę jakby nie czuję maliny.
Mhm. Ale również bardzo często sangiovese pachnie kwiatami, pachnie takimi rzeczami jak kwiaty typu irysy na przykład.
No to wiesz, że jakby mój zakres jakby zapachów w świecie kwiatów to jest taki, że rozpoznaję, że to jest zapach kwiatów, ale generalnie nie rozpoznaję <laughs> poszczególnych kwiatów.
Mhm.
Chyba że są jakieś super intensywne, także...
Mhm. Mhm.
Ale czuję te nuty, to znaczy to moje konkretnie też pewnie trochę przez wiek jest inne, bo jakby ten nos też pewnie jest jakby taki zupełnie, znaczy nie zupełnie, ale jest też pewnie zmieniony jakby ze względu na wiek tej mojej butelki. Natomiast czuję oczywiście też te nuty jakieś kwiatowe, tak wykraczające zdecydowanie poza sam owoc, tak? To nie jest czysty owoc.
Aha. Tak, kiedy powiedziałeś, że wiek, to myślałam, że mówisz o swoim wieku, że już jesteś taki stary, że nie czujesz to dobrze. Serio tak pomyślałam.
Chciałam cię właśnie powstrzymać, ale Tomek, ty nie jesteś taki stary w końcu, bez przesady. Ale widzę, że nie muszę, bo mówisz o butelce. Okej, chciałam ciekawą rzecz powiedzieć, bo jak wiecie i jak wiesz, ja się bardzo interesuję zapachem.
No.
I lubię ludziom mówić o tym, jak bardzo często, kiedy opisują wino jakimś innym zapachem niż ja bym je opisała, to też mają rację. Bo na przykład główną składową, jedną ze składowych zapachu wiśni jest octan benzylu, a octan benzylu jest również składową na przykład właśnie zapachu, wyobraź sobie, jaśminu albo zapachu narcyzów, a nawet jest składową zapachu cynamonu oraz również składową zapachu migdałów i faktycznie zawsze również zapach wiśni kojarzy mi się z migdałami, a przez ten taki zapach migdałowy również kojarzy mi się z anyżem i z fenkułem. I to wszystko można tu znaleźć. I teraz spróbujmy razem. Ty masz pewnie trochę więcej ewolucji, pewnie masz trochę więcej tytoniu, cynamonu pewnie będziesz miał więcej niż ja, prawda?
No ale mam jednak intensywny cały czas owoc bardzo.
Dobre masz wino?
Wydaje, jakby czuję właśnie, że to jest taka wiśnia, ale trochę być może nawet tak, może się tak zasugerowałem, ale trochę w kierunki takiej śliwki, coś tego typu też.
Mhm. Mhm.
Natomiast bardzo, bardzo wyraźna kwasowość.
Tak.
Tak, szczególnie jak tam pięcioletnie wino, no to taka naprawdę.
Więc kwasowość wysoka. Mhm.
I wcale nie takie potężne taniny, tak jak powiedziałeś, tak?
Okej. Natomiast to, co jest charakterystyczne w tych taninach, że one tam są, one są dosyć zadziorne, one są takie ziarniste i takie, mówi się o taninach sangiovese, że są takie przykurzone jakby, takie piaskowe taniny, które są na podniebieniu. Czujesz takie drobne ziarenka tanin. W odróżnieniu od Nebbiolo, które jest bardziej takie wygładzone, dłuższe są te taniny, bardziej eleganckie są tak naprawdę taniny w Nebbiolo niż taniny w sangiovese.
Zresztą no tutaj jakby te taniny po prostu nie przeważają. Kwasowość jest taka przeważająca, jeżeli chodzi o tak jakby charakter. W związku z tym jakby te taniny ja czuję, ale one nie są tak intensywne, nie są tak mocne, żeby jakby wiesz, przykryć resztę, więc...
Mhm. Mhm.
Natomiast oczywiście to...
No tak, nie jest to tanat, nie? Mhm.
Tak, ja czuć je wyraźnie one są, tak, czuję, jakby, że mi ściągają też, wiesz, wargi, dziąsła, ale...
Mhm. Bardziej na początku niż z tyłu.
Tak, dokładnie. Mhm.
Mhm. Tutaj właśnie są umieszczone te taniny sangiovese. I teraz to, co kocham z sangiovese, to to, że jest absolutnie świetnym przykładem na to, że szczep to nie wszystko, że szczep absolutnie fantastycznie odpowiada na terroir, czyli na miejsce, z którego pochodzą grona, oraz szczep bardzo odpowiada na to, co się z tym winem robi, czyli czy trzyma się w beczce, ile czasu trzyma się w beczce i tak dalej, bo sangiovese to niewątpliwie jest taki kluczowy szczep Toskanii, a Toskania to jest po prostu mnóstwo różnych win, bo zupełnie inaczej smakuje zwykłe takie generyczne Chianti, inaczej smakuje Chianti Classico, inaczej będzie smakowało Rosso di Montalcino, a zupełnie inaczej będzie smakowało Brunello, które właśnie często jest mylone z Barolo. Zupełnie inaczej będzie smakowało Rosso di Montepulciano, a zupełnie inaczej będzie smakowało Vino Nobile di Montepulciano. Ale o tym zrobiłam, pamiętasz Tomek, kilka odcinków, jak byłam w Toskanii. Zrobiłam oddzielny odcinek o Montepulciano, oddzielny odcinek o Montalcino, czyli oddzielny odcinek o Vino Nobile i oddzielny o Brunello i jeszcze oddzielny o Chianti Classico, więc możecie sobie koniecznie obejrzeć te trzy odcinki, żeby bardziej zrozumieć różnicę pomiędzy poszczególnymi ekspresjami Sangiovese w Toskanii.
Odeślemy Was, słuchajcie, do playlisty może, toskańskiej playlisty Izy. Jak będzie najłatwiej. Na koniec zobaczycie sobie wszystkie trzy.
Dokładnie, dokładnie.
Tak, ale to jest piękne w tym, jakby to już wielokrotnie o tym mówiliśmy, że jakby szczep nie definiuje ostatecznie tego, jakie mamy wino i w zależności od winiarza, tak jak mówisz, od regionu, od tego, w jaki sposób przeprowadzona jest winifikacja, ile i jakiej się używa beczki, jeżeli w ogóle, no to ostatecznie jakby otrzymuje zupełnie inne wino. Ja jestem przekonany, jakby patrząc na też nawet na ten kolor i na ten opis jakby twoje, tego co ty masz w butelce, a co ja, że to są dwa zupełnie diametralnie różne wina. Mimo tego, że prawdopodobnie można było powiedzieć, że i twoje, i moje jest dosyć charakterystycznym dla Sangiovese, po prostu przykładem.
Dokładnie, bo tak jest właśnie z winami z jednego szczepu, że one się będą różnić pomiędzy terroir, można je wsadzić do beczki albo też nie, można mieć więcej ekstraktu bądź też mniej, ale wprawne podniebienie znajdzie te takie najważniejsze charakterystyki dla danego szczepu. I tutaj tą charakterystyką są niewątpliwie wiśnie, są nuty malin, są kwiaty, są te właśnie takie dusty, na to mówimy, takie przykurzone, ziarniste również taniny i wysoka kwasowość. I to jest coś, co będzie wspólnym mianownikiem w tych różnych ekspresjach sangiovese absolutnie.
No i dzięki tej kwasowości to jest świetne wino też do jedzenia, prawda? Dlatego jakby ono wręcz jakby było stworzone w ogóle do jedzenia.
O!
Tak jak powiedziałaś o tej kuchni Toskanii, no to ja też szczególnie na przykład pamiętam właśnie królika jeszcze jak wtedy byliśmy, no to się tym zajadaliśmy po prostu. Nie?
Mhm.
Fajne by było też, już jest jesień, więc jakby akurat dobry moment. Ja nie wiem, na ile ty to byś oceniała, ale ja myślę, że właśnie do dziczyzny, mówiłaś też o dziczyźnie Toskanii, to jest taki też moment teraz akurat najlepszy okres na dziczyznę, więc Sangiovese i dziczyzna myślę, że idą całkiem sprawnie w parze.
Jak najbardziej.
Kochani, dzięki, że z nami byliście. Jak zawsze prosimy Was o komentarze pod filmem, łapki w górę, jeżeli się podobało, suby i przekazywanie dalej, szerowanie znajomym, rodzinie, etc., etc. Widzimy się jak zawsze co środy o 17:00. Pamiętajcie, pijcie odpowiedzialnie. I chyba tyle na dzisiaj.
I chyba tyle. Do zobaczenia. Cin, cin.
Do następnego odcinka. Kochani, jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zapraszamy Was na serię, playlistę odcinków z Toskanii nagraną przez Izę. Jest tutaj.